Dzień dobry, ja jestem Wafelek i witam was w kolejnym odcinku z The Legend of Zelda Ocarina of Time. Wow, ale żeśmy skoczyli. Co tutaj tak głośno pracuje? Czy ten ziomek nas... Siema, yy, zaskoczy? Och, popatrz na tą biedną dziewczynę. O tam. Pracuje tak ciężko, zajmując się kurczakami. Um, nawet gdy dotykanie ich daje jej um, wzdrygnięcie, wzdrygają. Cóż za żołnierz. Bardzo chciałbym jej pomóc. Um, czuję się taki poma- pomagający um, ostatnio. Czy nie? Czuję się tak ostatnio? Fuck, wiedziałem, że on nas tak... No co za ciul. Ale się, ale nam pomógł. Aleś nam pomógł, ciulu jeden. Jak ty się w ogóle nazywasz? No, ciulu jeden. I co nam pomagasz? Gówno nam pomogłeś, tylko nas spychałeś tutaj. Ała. Mm. Nagrałem te odcinki jeden po drugim. Dom Skultuli. Oj, oj, oj. Czy będzie tutaj... Będziemy się z nim napierdzielać? O! Fu! What the fuck? Co to jest? Wyglądamy tak przez klątwę pająków. Każdy pająk klątwy, mm, jeśli każdy pająk klątwy byłby zniszczony, a gdyby każdy, gdyby każdy pająk e, okrzyknięty jakby skazą zostałby zniszczony, nasz cały, cały, gdyby każdy z nich został zniszczony, ta klątwa by znikła. Gdy zniszczysz pająka e, okrzykniętego złą sławą, <laughs> czy coś, e, będzie token, e, dostaniesz token. E, zbieraj je jako dowód swojego osiągnięcia. E, ta liczba koło ikony e, statusu questa, zadania, pokazuje, ile mm, pająków, pająków tych, no pająków curse jakby wyzwoliliśmy. Gdy ta ikona jest pokazywana koło nazwy miejsca na mapie, nie ma już więcej pająków w, tej, w tym miejscu.
Szukaj ich nie tylko jakby w, na świeżym powietrzu, ale w środku dungeonów. Oczywiście to tylko nasz, nasze marzenie. Nie musisz tego robić, jeśli nie chcesz, ale jeśli złamiesz klątwę, um, klątwę na mojej rodzinie, zrobimy cię bardzo bogatym. Czyli co muszę cię... I co, co mogę zrobić? Mogę coś ci zrobić? Okej, ale jak... Niech mi ktoś napisze w komentarzu, jak mogę ją złamać. Pozdrawiam Darka. Nie mogę tu nic zrobić zbytnio. Ja. No dobra. To miłego. Jezus, jaki porąbany lore. Dobra, musimy iść dalej, gdzieś pogadać z tymi. Wskazała nam... Jakiś gościu wskazał nam cmentarz niedaleko stąd. Z tym gościem nie gadaliśmy. Wygląda jak gościu z rancza. Z czego się śmiejesz, śmieciu? Śmieszy cię to. Jestem bossem, jestem szefem e, tych drwali. Mm, nie, carpenters, czyli ludzi, którzy rzeźbią w drewnie. E, ta impa zatrudniła... E, aha, jestem szefem, szefem drwali, powiedzmy, że drwali, mm, których e, impa zatrudniła, żeby pomóc tej wiosce i żeby stała się prawdziwym miastem. Ale młody człowieku, te, w tych dniach, w tych czasach nie mamy zbytnio ambicji. E, czy wiesz, o czym mówię? Moi, moi pracownicy biegają po prostu bez celu po wiosce i nie, nie robią zbytnio progresu. Nawet mój własny syn nie ma pracy i po prostu biega po wiosce całe dnie. Są naprawdę bezużyteczni, mówię ci. Wow, i teraz pewnie ktoś to, to ogląda, mówi, e, a to, to jest jakby przewidziało, co się teraz dzieje, ale to w sumie trochę rel. E, ale ja też nie mam jakiejś opinii, że jakby teraz wszyscy powinni zapieprzać, ale faktycznie jest coś takiego, że no, nie wiem, czy rynek pracy faktycznie nie ma tych prac. Dużo jest prac fizycznych, ale mało kto chce je zrozumiale wykonywać.
A na rynku pracy jest overflow, wydaje mi się. Cały dzień, cały długi dzień pracuję nad konstrukcją w tej wiosce. Zajmie trochę czasu, zanim nam się to ukończy. Nasz szef też pracuje bardzo, bardzo ciężko. No dobra. No póki co biegasz po wiosce, ale podoba mi się, podoba mi się humor tego, bo to właśnie pokazuje nam dwie perspektywy, że ci się opierniczają, a szef się wkurza tylko. Hmm, cóż to za punkt widokowy? O właśnie, będziemy mogli zobaczyć sobie, gdzie jest ten cholerny cmentarz. Tu jakiś ziomek. What the fuck? Jakiś ziomek. Aha, tam jest kurczak, tam sobie biegają bez celu. A, tam jest, tam możemy wejść do góry, dobra. Eee, tam jest jakaś brama, której strzeże strażnik. What? Co to był? Aha, to motylek. What the fuck, ale się go przestraszyłem. O, ale się uratowaliśmy. Ciekawe, czy bym dostał damage'a. A przecież możemy tego. Pójść dalej. E, znaczy, wcisnąć dalej e, i byśmy się uratowali. Siema, co tam? Droga jest zamknięta od tego punktu. Nie możesz, nie umiesz czytać. A? O, rozumiem. Jesteś po prostu chłopcem, który nie umie czytać. Ha, ha, ha. Fuck you. Nie wiem, czy możemy ci pokazać coś. Och, to z pewnością pismo księżniczki Zeldy. Hmm, okej. To wafelek. Mm, jest pod moimi rozkazami, by uratować Hyrule. Ho, ho, ho. Ale zabawna gra um, wymyśliła sobie nasza księżniczka, czyż nie? Okej, okej, spoko, możesz pójść. Tylko bądź ostrożny, panie bohaterze. Ho, ho. Czy my chcemy tu już iść? A, swoją drogą, panie, panie bohaterze, jeśli zamierzasz się wspinać na górę śmierci, powinieneś, powinieneś mieć dobrą tą shield, tarczę. To w końcu aktywny wulkan.
Jeśli wrócisz do zamku Hyrule na miejski market, powinieneś kupić, powinieneś sprawdzić bazar. Tam, tam znajdziesz coś, co potrzebujesz. E, powiedz, że wysłał cię, powiedz, powiedz im, że ja cię wysłałem i powinni ci dać specjalną zniżkę. E, jeśli myślisz, że, że możesz iść, e, nie myśl o tym jakby. Jeśli, jeśli chcemy iść, to po prostu idźmy. E, więc jakby mógł cię poprosić o przysługę, nie, że oczekuję od ciebie, że to zrobisz, ale w końcu dałem ci dużą, do, dobrą ci radę. Czy byłeś może w szczęśliwym sklepie maskowym, który otwarł się w Hyrule? Wszyscy o nim mówią. Mój mały chłopcze. Mój, aha, mój, mój mały chłopiec bardzo błaga mnie o popularną maskę. Ale nie mam czasu, żeby tam pójść. Więc jeśli, um, jeśli będziesz tam i znajdziesz tam tą maskę, e, aha, gdybyś, a jakbyś mógł tam pójść, kiedy będziesz w markecie, jeśli nie, to spoko, ale będzie spoko. No cóż, nie mam zbytnio wyboru, to jest moja praca. Ech, no dobra, no to faktycznie możemy tam pójść. Jeszcze tutaj, e, czy tu możemy wejść? Raczej tak. A, tu nic nie ma. Wylenie śmierdzące. Praca, gdzie... Praca, gdzie zarabiasz mnóstwo hajsu bez wkładania za dużo pracy. E, jedyne, co przychodzi mi na myśl, to kradzież. E, czy to zła pom- czy ten, czy to zły pomysł? Kocham w tej grze, że to jest faktycznie... Nie spodziewałem się takiego humoru. Ej, a co jeśli ta gra spowod- jakby ułożyła humor naszej generacji? Może tak jest? Bo ja się nie spodziewałem, że to będzie taki aktualny humor, ale może właśnie humor jest aktualny, taki humor, jaki mamy teraz, jest taki przez to. E, co my tu mamy? O, dungeon. Dobra. Sprawdźmy, co tam jest jeszcze dzisiaj. E, tutaj coś jest? A nie, to jest skrzynka po prostu. Mogę ją rozwalić? Nie mogę. Tutaj też gdzieś pójdziemy dalej. Tu pewnie będzie ten cmentarz. Jezus! Tam jakieś dziecko sobie łazi. Zarąbiście. Zarąbiście.
Siemano. Um, heart pounding, to czyli nie wiem, jakby stresujący? Um, aha. <laughs> Um, jakby powodujący ruch serca, um, odkopywanie grobów um, tur. <laughs> Od osiemnastej do dwudziestej pierwszej um, Dampé, The Great Keeper coś takiego <laughs> organizuje. Wow. Po co komu to odkopywać? Czek. Co my tu mamy? Świętej pamięci. Tutaj spoczywa dusza tych, którzy mm, walczyli godnie ku czci królewskiej rodziny Hyrule. Sheikah. Okej. Co to za dziecko tutaj jest? Jakie dziecko? Siema. Nazwa cię Jesiu. Um, <laughs> jakie dziecko? What the fuck? E, małe dzieci jak ja nie mogą chodzić na um, <laughs> jakby ruszając, wstrząsające serce um, odkopywanie grobów tur e, opisane na tej tabliczce. E, skoro nie mogę tego zrobić, e, będę po prostu udawał Dampé e, grabiarza cały dzień. Ale z moją słodką twarzą nie jestem zbytnio porusza- za poruszający serce. Heart pounding, no przerażający w sumie mógłbym powiedzieć. Heart pounding to jest jakieś takie synonim do przerażające. Co my tu mamy? Czy znajdziemy tutaj Dampé? O! <laughs> Ale się rozpadało. Heart pounding to jest, znaczy tu jest w ogóle grób tej królewskiej rodziny. To jest ciekawe. Co? A tu mamy coś? Widzisz mały otwór. E, jakby, czy, hmm, czy możemy tutaj coś dać? Dekunat może? A, może i nie. Może tą okarynę? E, więc tak, to było... Coś to zrobi?
Aha, nic nie zrobiło. No dobra. E, ej, może jak to zagramy nad tym grobem. O, tutaj ktoś odwiedzał coś? Co to za grób? Wlazłem na ten grób po prostu, zbezczeszczam groby. Jestem tiktokerem. E, on będzie sobie naśladował tego zioma. Może jak tutaj zagramy? Może to coś da? E, jest tu w końcu Triforce. Okej. Pa, pa, po, pa, pa, po. Pa, pa, pa. O, dobrze się domyśliłem. I co? I co? Okej. Okay. O! Jakieś wizje mamy. What the hell? Wybuchł nam grób. Rozwaliliśmy grób królewskiej rodziny. Kurna. Okej. Tego się nie spodziewałem. E, Link jest TikTokerem. Tego się... Kiedy Link jest TikTokerem, to ja nie wiem. Dobra, zróbmy sobie miniaturkę. Mamy miniaturkę. <laughs> Mamy już, mamy już ten e, tytuł odcinka. Link zbezczeszcza groby. O, jeszcze nie, może lepiej. Ja bym sobie zapisał grę. Bo ja nie ufam mojej bardzo legalnej konsoli. A już w ogóle temu, że Nintendo mnie nie pozwie, ale lecimy. Wow. Aha. Jezus. Aha, możemy wrócić po prostu. Ja jednak wracam. Um, no dobra. Możemy jeszcze tam wejść, bo mamy jeszcze chwilkę czasu. Staram się, żeby te odcinki były e, jakoś dwadzieścia minut, bo dwadzieścia minut to jest taki optymalny czas. If you know what I mean. What the hell? Okej. Jezus. Wyobraźcie sobie, że jesteście dzieckiem, wasza mama to kupuje, bo mówi, o, jakby wygląda milusińsko, albo jeżeli coś takiego, nie? Um, czy mamy coś, czym tutaj to zapalić? Chyba nie.
Nie mamy tej okaryny jakby lawy, to dopiero później musimy tu wbić. A, a jak zagramy na naszej okarynie, może to coś da? Pa, pa. Nic to nie dało. Okej. Więcej jest tych, tych. What the hell? Gdzie jest jeszcze ten skurczybyk tam? Ile ich was tu będzie? O! A! Po prostu. Dobra. No dobra, niech będzie. Open. O Jezus. Ale się wpędziłem. Jezus! Ja nie... Okej, ja już wiem, dlaczego w tej grze było pełno tych kurna creepypast z tego. Jakie to jest kurna... Ja pierdzielę. Wyobraźcie sobie w to grać, jak jesteście kurna dzieckiem. What? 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 What the hell? Co to jest? Jezus Maria. Dobra, teraz się z dystansu rozwalam. Czy mogę tutaj coś zagrać? Dobra, uspokójmy się. Może się uspokoję teraz. Okej, chyba tutaj nie za bardzo przejdziemy. Czy... Aha, my musimy tu po prostu... Mhm. Mhm, dobra, dobra, ale to... To już w następnym odcinku. E, więc dziękuję wam za oglądanie i miłego.